Płakałam, ale nikt nie przyszedł mi z pomocą.
Co ty robisz? Chcesz się zabić? Chcesz mieć zaraz złamaną nogę i guza? Kleuś. No, tak, no. Idziesz jeszcze raz oczywiście, tak? No, proszę. No spróbuj. To ci chyba ukrócę to. Czy to nie jest... O. Proszę bardzo. Kleo, ja cię proszę. Ja nie mam zamiaru z tobą jeździć do weterynarza, bo ci się coś stanie w nogę. Słyszysz? No proszę cię. Oszalałaś? Proszę, tu cała szafa zaklejona taśmą, tu jakiś róż, tu klapek, żeby nie wchodziła, tam klapki, a ty teraz tędy sobie wchodzisz. No czy ciebie całkiem pogięło? No gdzie ty idziesz? Kleo, nie wolno ci tam wchodzić. Nie wolno ci tam wchodzić. Chodź tu.